Dzień dobry wszystkim, z tej strony Lourdes. Witam Was bardzo serdecznie w naszym dzisiejszym odcinku z serii Zagrajmy w Dying Light dwa. Jak widzicie, mamy teraz odblokowaną nową miejscówkę, co mnie przepotężnie w sumie cieszy, bo tak jakby mamy nowe miejsce, w którym możemy sobie y, teraz, że tak powiem, spoczywać. Mm. No i tak jakby, nie wiem, no chociażby przynosić, prze, przewijać czas, schować się, ma, mie-, mamy tutaj też handlarza, y, ale to, co nas interesuje, to, to zadanko, a dokładnie nowy cel. Dlatego, kurde, no spory kawałek stąd. Podlećmy na górę.
Wykryto pojemnik z inhibitorami.
Okej, kolejny. Hmm, ciekawe. Nie pogardziłabym z jednej strony. Dobra. Tak myślałam, że tutaj jest wóz policyjny. O kurde, co to za broń? A, dobra, to moja. Jakoś mnie troszkę zmyliło. Maszkary są kurde dość wytrzymałe. Dobra, mamy go. Jeden, drugi. Mm. Tu jeszcze tego jednego. Nie wiem, czemu ja ich nie mogę eliminować. Jakiś nóż chyba byłby mi potrzebny do tego. Dobra, weźmy sobie, przeszukajmy. I to, co mnie interesuje, to to, co jest w tym autku. O! Dobra, mamy to. Bransoletka? Naprawdę? Tylko tyle? O, żenuła po prostu. Dobra, zobaczmy, co tutaj mamy na mapie. Jakieś spotkanie ewentualnie, ale mnie interesuje tutaj ten kraniec.
Takich podstacji jest o wiele więcej. Gdybyśmy je wszystkie włączyli, to by było coś. Prąd dla całego miasta. Pomyśl tylko.
Może włączę jeszcze kilka.
Dobra, tu sto osiemdziesiąt. Jakby się dostać po czym? Albo na ten budynek w jakiś sposób i sobie zjechać.
Dobra, no to wygląda jak plan. Bo raczej tam byłoby ciężko? Raczej tak. Dobra, mamy to. Okej, to co by mnie interesowało, to przej-, u. Przejście na drugą stronę. Dobra. Pewnie jeszcze spadnijcie, żebym nie mogła sobie zebrać z was jakichś ewentualnie minimalnych nagród. Pewnie, można i tak. Mm. O, skrzynia. Dobra, bierem. No dobrze, zatem co my tu mamy? Sporo tych laleczek. Sporo tak. Teraz mam jeszcze lepszego, bo ten aktualny Mołotow, właśnie teraz go sobie dodam od razu, yy, był na poziomie pierwszym, a teraz mam takie na poziomie czwartym. Więc teraz to ich będzie jarało i no raz. Zobaczmy, jak to wygląda. Ho, ho, ho. Ho, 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 ho. Jest moc. Kurde. Prawie na hita. Bym rzekła. Dobra. Ale naprawdę, no bez tego to... O kurde. To byłoby ciężko. No, na, może nawet nie tyle co ciężko, co po prostu musiałabym w nie walić i walić. I to kurczę jest takie trochę nudne, bo yy, no ta walka jest naprawdę mało dynamiczna, jeżeli mam być szczera. I naprawdę zadawanie tych ciosów to zanim ja się zamachnę, no to przecież kurczę jajko idzie znieść. Gdzieś tutaj chciałam się przedostać chyba. Gdzie jest ten mój cel? Tam. Ym, czy tu doskoczę? Spróbujmy, co mi szkodzi w sumie. No ja nie wiem, czy ja to w końcu dobrze rozegrałam. Ja chyba chciałam się tam wyżej dostać, żeby tam przeskoczyć. Ja już w sumie się sama zamotałam. Uff. Coś czułam, że mi się tu kurde plączesz między nogami.
Dobra. Czyli w sumie źle zrobiłam. Powinnam iść na samą górę. Teraz ja już tu nie doskoczę raczej, ale dupsztal. Mm. Dobra, czyli trzeba raz jeszcze. Dobra, troszkę mi tutaj zakręciło. Okej. Dobra. I teraz powolutku musimy się przedostać. Dobra, tu są drążki. Także ja sobie przedłużyłam ten, że tak powiem, uścisk uchwytu, bo mogłoby być ciężko. Dobra. Tutaj. Czy jeszcze kawałek? Gdzieś się tu przedostać. Okej, tutaj drabinką. I tutaj. No zobacz, czy coś tu jest ciekawego. Uuu, czekajcie, tu mamy coś żółtego, nagranie. Dobra. Co? Włócznia? Nie chcę dzidy, kurde, idźcie mi z tą dzidą. Co my tu mamy? Noże do rzucania, to się zawsze przyda. No i mamy też skrzyneczkę. Dobra. Okej, wygląda na to, że z tej banieczki wszystko. No wiadomo, mogłabym tam jeszcze sobie połazić, ale też nie na tym to polega, bo w sumie to, o co mi chodziło, to żeby się przedostać właśnie tędy. Dobra. I mój cel jest tam. Czemu nie mogę się tego chwycić? A tu mam jeszcze jedno pięterko. O kurde, patrzcie, to jest w ogóle ognisko. Ciekawe. Że znając życie, to ja tu zaraz kogoś spotkam. Ale nie, nie widzę tutaj nic nadzwyczajnego.
Okej, w takim razie lecimy. Tyle się człowiek wdrapywał, żeby teraz tutaj zjechać, co? Zombiaczki, zombiaczki. O, patrzcie. Mamy też przy okazji miejscówkę z samymi dobrociami, że tak powiem. Dobra. No i wiadomka, to co mnie tutaj też bardzo interesuje, to przede wszystkim te grzyby. Dobra, jakąś tam eliminację udało się zarzucić. Otwórzmy sobie, co my tu mamy. Puszkę. Ulala, któż by pomyślał. Ty żyjesz tu? A, utknął. No dobra, niech tak będzie. Chyba pokonany, z tego co mi się wydaje. Dobra, myślę, że częściej powinnam korzystać z tej eliminacji, że tak powiem. Przynajmniej sobie nie marnuję broni. Dobra, z tego co ja widzę, to ja powinnam się wspinać raczej ku górze niż ku dołowi. O, patrz, czekajcie, czy ja kucam? Nie, jakoś tak nisko stoję. Przynajmniej mam takie dziwne wrażenie. Weźmy sobie... O nie, pusty miodek! Najgorzej. Kurde, tak to można. Czyli faktycznie wtedy mi po prostu brakowało tych noży. Ale mam nadzieję, że... What the fuck? Co tu się odwala? Pyk, puszeczka. Cały czas tylko puszki, szmaty, śmieci. Nic konkretnego. Dalej tutaj pulta? Czy mi się wydaje? Dobra. Czy jednak warto mieć te noże? Chociażby w ciągu dnia.
W ten sposób naprawdę mogę sobie sporo rzeczy ogarnąć. No i nie muszę ich wszystkich budzić i z nimi wszystkimi walczyć. Dobra. Tylko wiadomo, że... O! Kurczę, blade. Się wystraszyło. <laughs> Ale mnie wystraszyły. Skunksy, no. Gin masz karo. Tyle ci powiem w temacie. Jeszcze ten jeden jest tam u kur- O! Kurwa. Felek. Dobra. Jest tu co jeszcze? W śmieciuchach. Dobra, w tej kabinie mamy jeszcze jakiś sztynksik. Dobra. Bierzmy tego. Tego i chodźcie na górę, bo zanim mi to coś zeskoczy tutaj, bo to kurde się tylko czają i czają. No z drogi, bo nie mogę przeskoczyć. Tutaj kogoś słyszę. Dobra. Poszło. O kurde. A? Ty jesteś przyjacielem?
Mniejsza o to.
Dobra, myślałam, że chce mnie zaatakować, ale jednak całe szczęście nie. Bo inaczej musiałabym go pokonać. Dobra, chodź na górę. Jest pytanie, czy ja tędy przejdę. No zostało mi tylko siedemdziesiąt metrów. Zobaczmy na mapę. Więc już tylko wystarczy, że tędy przejdę. A, tu chyba będę miała kolejną miejscówkę z domem. Byłoby fajnie, nie powiem. A czemu nie mogę eliminować? Nie mam noży? Nóż dziesięć. Może jest za silny. O kurde, nie chcę strzałami. No co ty, Lourdes? A, bo może broń zmieniła niechcący.
Serche, h, h. <laughs> Tańcz malutka. A jak? Spróbuję go tym. Pierwszy raz. Nigdy tego nie używałam wcześniej. Uuu. Chyba zacznę z tego też korzystać. Fajne to jest. Podoba mi się taka, takie rozwiązanie. O, tak bym to nazwała. Dobra, honoty. Kurde, ale mi trochę życia zabrały skunksice. Zobaczmy, jak ja tu z życiem wyglądam. Właśnie, bo mi się tu broń zepsuła i mm, co by dać na trójkę? Dawaj to. No ale walmy sobie tym. No jeszcze mam trochę tych medykamentów. Może najpierw byłoby lepiej e, zużyć właśnie te trójki, czyli mieć w sensie te, których mam mniej. W sensie, które są słabsze. O, tak bym to nazwała. No co? No co byś chciał? No muszę tańczyć. Dobra, ich walę, nie? No to w sumie nie interesuje. O, dobra. Kwadracik. O! Nice. I mamy odkrytą kolejną bezpieczną strefę, co mnie bardzo, ale to bardzo cieszy. No i musimy tutaj tego ziomeczka spotkać. Zobaczmy, co my tutaj możemy ewentualnie kupić. Czy ja coś mogę ulepszyć? Tu nie mogę. Świetliki też nie. W sumie nic nie mogę, bo nic nie mam. Wszystko wydałam. O, czekajcie, tu jest jakiś plecaczek, ale nie mogę tu wejść. Dobra, muszę chyba najpierw z tym ziomkiem pogadać.
On myśli, że to jest śmieszne.
Gdzie jesteś? Dobra.
Lawan? Lawan, jesteś? Lawan. Lepiej się rozejrzę.
No dobra.
Czyli nie macie bladego pojęcia, kto włączył światło, tak?
Widziałyście Lawan?
Jasne. Ja ją widziałam. Ale y, nie, to nie było dziś. Y, już mi się wszystko myli przez te emocje.
Aha.
Jak tylko Matt wchodzi do kantyny.
Dobra.
Moim zdaniem to stróżowie prawa.
Sorry, widzieliście Lawan?
Nie widzisz, że tu rozmawiamy?
Po prostu szukam koleżanki.
Lawan? <laughs> To kobieta pistolet. Na pewno wiesz, jak się z nią obchodzić? W każdym razie pewnie jest gdzieś w terenie. Lepiej spytaj przy barze.
Dobra. Podejdźmy zatem do baru.
Teraz jak jest światło, w końcu możecie ruszyć dupy i zrobić.
Hej, szukam Lawan. Wiesz, gdzie ją znajdę?
Gdzieś tu była.
Bu! Nie skręciłeś karku? Dobrze.
To on? Gadzio, o którym mówiłaś? Danior. Sporo o tobie słyszałem.
Serio? Dobre czy złe rzeczy?
Na Nigeria, Gadzio. Medykawka i lawan lubinę tut. Serciała wesała, duchała ła, tutykna kwu bakrano, mera kchawa tut, wciuwawa dre tutry włócznia!
Danior! Zluzuj, kretynie!
Napacia błyskę, jowca outsidero, łesa sobida.
Jezu, zazdrosny jesteś? Nigdy nie byliśmy razem. Zrozum to w końcu.
O czym rozmawiacie?
O tym, że lubię kumpli Lawan.
Danior mówi, że żeby rozprowadzić prąd, musimy włączyć pozostałe podstacje.
Elektrownia działa, ale przewody nie wytrzymały. Minęło piętnaście lat. Atrofii musculare neinstruite.
Niećwiczony mięsień zanika. Chodź, pokój Franka jest tam. Spróbujmy ustalić, po co w ogóle Waltz to włączył.
Trzymaj się, Gadzio. Uważaj na siebie. Co ty tu jeszcze robisz?
Teraz nie pamiętam tytułu ani jednego.
Okej.
No dobrze, moi kochani, tym samym będzie również to koniec naszego dzisiejszego odcinka. Oczywiście jak najbardziej zachęcam Was do zostawienia łapeczki w górę oraz komentarza pod filmem. Nie zapomnijcie również o subskrypcji kanału, żeby być na bieżąco ze wszystkimi odcinkami. I tym samym do zobaczenia już niedługo. Cześć!